Piana czy wełna? Co wybrać do ocieplenia poddasza? Dzisiaj na podstawie badań i artykułów, które znalazłem w internecie, powiem, dlaczego wybór piany do ocieplenia mojego poddasza byłoby zbyt dużym ryzykiem. Pokażę także i powiem, jak sprawdza się wełna po siedmiu latach, od kiedy ją tutaj zamontowałem. Zapraszam na film. I to nie jest tak, że piana nie nadaje się do ociepleń poddaszy. Piana ma swoje miejsce, o czym powiem na sam koniec materiału, ale teraz skupmy się na tym, dlaczego uważam, że wybór piany w moim wypadku byłby złym wyborem. Pierwsza rzecz, sztywność konstrukcji. Ja kiedyś nagrałem film o tym, jak bardzo dach konstrukcji krokwiowej pracuje pod naporem wiatru. Ogólnie na to, że ten dach pracuje, składa się kilka rzeczy. Przede wszystkim napór wiatru, tak jak wspomniałem, dach przy wiecznej, przy wiecznej pogodzie bardzo mocno pracuje i możemy odnieść wrażenie, że urwie nam dach. Miało to miejsce, ma to miejsce kilka razy do roku, kiedy przeważnie mocne wiatry wieją w naszym regionie. Druga sprawa, napór śniegu. I im więcej śniegu napada na nasz dach, to te krokwie między sobą pracują. Z badań, które Wam oczywiście podlinkuję pod tym filmem, wynika, że od naporu wiatru, od śniegu i za sprawą wilgoci, tak, bo krokwie też przejmują wilgoć z otoczenia i oczywiście kurczą się i, i rozrastają, że te ruchy między krokwiami mogą wynosić od dwóch do pięciu milimetrów, a w skrajnych wypadkach, kiedy na przykład więźba jest źle zrobiona albo źle połączona, może to dochodzić nawet do dziesięciu milimetrów, także bardzo dużo. Ale to dotyczy młodego dachu. Po kilkunastu latach, według tych badań od dziesięciu do dwunastu lat, kiedy, kiedy konstrukcja krokwiowa jest już na naszym domu, ten zakres ruchu również może wynosić do dziesięciu milimetrów, a tego piana bardzo nie lubi. Okazuje się, że już przy ruchach od dwóch do pięciu milimetrów w pianie mogą występować, w zależności od grubości warstwy, bo to o tym też później wspomnę, mogą występować mikropęknięcia, najprawdopodobniej będą występować mikropęknięcia oraz odspajanie się od krokwi. Także w zależności od tego, jak macie sztywny dach, to im bardziej, im większe ruchy na danym dachu, im większe ugięcia na danym dachu występują, tym gorzej dla piany. I tutaj warto zaznaczyć, że piana otwartokomórkowa, którą my stosujemy na poddasze, ona jest dużo bardziej elastyczna, dużo bardziej wygina się niżeli piana zamkniętokomórkowa, ale pian zamkniętokomórkowych nie stosujemy na poddasze, bo ta piana otwartokomórkowa jest dużo bardziej odporna na ewentualne zawilgocenia, tak? Dużo lepiej sobie radzi z odprowadzaniem wilgoci i z ruchami konstrukcji. Także do poddaszy używamy piany otwartokomórkowej.
I mimo że ta piana, tak jak Wam wspomniałem, jest dużo bardziej odporna na, na ewentualne odkształcenia, to według tych badań po około dziesięciu do piętnastu latach, a w skrajnych wypadkach, gdy piana jest źle zaaplikowana albo te ruchy dachu są bardzo mocne, od pięciu do dziesięciu lat, ale tylko w skrajnych wypadkach, a przy normalnym użytkowaniu po około dziesięciu, dwunastu, piętnastu latach mogą pojawić się mikropęknięcia i odspajanie od krokwi, co oczywiście będzie sprawiać to, że będziemy mieli mostki termiczne w naszym dachu. A mając na poddaszu wełnę, wiem, że ona ugina się i dostosowuje się do tego, jak pracują krokwie. Dodatkowo warto zauważyć, że ja mam oczywiście deskowanie dachu, a wiele osób deskowanie dachu ogólnie usztywnia nam konstrukcję dość mocno, a wiele osób rezygnuje z deskowania, pewnie na rzecz oszczędności albo coś takiego, i mimo to decydują się na aplikację piany na poddaszu jako ocieplenie, a to, że rezygnujemy z deskowania, sprawia, że ta konstrukcja pracuje jeszcze bardziej. Także jeżeli chcecie mieć pianę na poddaszu z krokwi, nie rezygnujcie z deskowania, bo to nie jest dobre rozwiązanie. Kolejnym powodem, dla którego nie chciałem mieć piany na swoim poddaszu, chodzi o grubość warstwy. I jeszcze kilka lat temu, gdy ja właśnie robiłem ocieplenie swojego poddasza, mówiono, że warstwa piętnaście do dwudziestu centymetrów piany wystarczy zamiast trzydziestu centymetrów wełny. Nic bardziej mylnego, okazuje się, że piana otwartokomórkowa, którą musimy stosować do naszych poddaszy, ma również lambdę, taką samą praktycznie jak wełna. W moim wypadku to jest zero przecinek zero trzydzieści pięć, wełna skalna, to jest firma Rockwool, to nie jest reklama, tylko wspominam, abyście, bo pewnie będą jakieś pytania. To piana otwartokomórkowa ma praktycznie taki sam współczynnik przenikalności ciepła, od zero przecinek zero trzydzieści pięć do zero przecinek zero cztery, czyli praktycznie to samo. Więc wiemy już, że aby mieć taką samą izolacyjność termiczną poddasza, musimy mieć taką samą grubość ocieplenia. Stwarza to kilka problemów. Po pierwsze, generuje koszta, tak? Bo y, aplikacja piany dużo bardziej opłacałaby się w sytuacji, gdy chcemy mieć takie ocieplenie grubości dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów, może piętnaście. Wtedy te koszta są zdecydowanie niższe. Druga sprawa, im grubsza warstwa, tym tak naprawdę dla piany gorzej. Dlaczego? Okazuje się bowiem, że im grubsza piana, tym łatwiej pęka. Przy trzydziestu centymetrach naprężenia wewnętrzne rosną. Piana ma niską gęstość od siedmiu do dwunastu kilogramów na metr sześcienny, więc jest krucha przy ruchach trzy do pięciu milimetrów. Grubsza warstwa trudniej rozkłada siły. Pęknięcia są bardziej prawdopodobne niż przy piętnastu do dwudziestu centymetrach, ale wtedy izolacja jest słabsza. Więc bezpieczniej byłoby zaaplikować pianę na poddasze o cieńszej warstwie, od dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów maksymalnie. I tak jak tutaj w tych badaniach było napisane, najlepiej w trzech warstwach, czyli nie aplikować piany jednorazowo trzydzieści centymetrów, tylko zaaplikować dziesięć, dziesięć i dziesięć. Wtedy ta wytrzymałość tej piany jest zdecydowanie większa, ale jak widzicie, Aby mieć taką samą termoizolacyjność poddasza, musimy mieć taką samą grubość warstw ocieplenia piany, która, jak widzicie, im grubsza, tym bardziej podatna na uszkodzenia, na pęknięcia, na mikrourazy i na odczepianie się, odszczepianie się od krokwi. Także to był drugi powód, dlaczego nie chciałem mieć piany na swoim poddaszu. Kolejna rzecz, horyzont czasowy. Okazuje się, że wełna skalna jest w stanie wytrzymać pięćdziesiąt lat bez utraty właściwości termoizolacyjnych. Tak? Jeżeli jest dobrze zamontowana na poddaszu, nie ma do czynienia cały czas z wilgocią, chociaż wełna skalna po wyschnięciu, jeżeli ma do czynienia z wilgocią, jeżeli wyschnie, jeżeli na przykład naprawimy problemy z dachem albo jakiekolwiek przecieki, to ona po wyschnięciu odzyskuje swoje właściwości termoizolacyjne, w ogóle ich nie traci. I według producentów jest w stanie wytrzymać czterdzieści pięćdziesiąt lat bez żadnego problemu. Sytuacja gorzej wygląda przy pianie. Piana, mimo że otwartokomórkowa jest odporna na zawilgocenia, to z czasem, biorąc pod uwagę grubość warstwy, wilgotność, ruchy dachu, to po piętnastu do dwudziestu latach dużo bardziej obawiałbym się o swój dach, aniżeli w sytuacji, gdy miałbym na poddaszu wełnę. Dodatkowo według tych badań piana po piętnastu do dwudziestu latach traci od pięciu do dziesięciu procent swoich właściwości termoizolacyjnych, co w sumie nie jest jakimś tam ogromną stratą. Jest to, można powiedzieć, marginalna, marginalna strata, ale takowa występuje oraz przy grubszych warstwach ta piana może się zapadać. Warto jest to wziąć pod uwagę, gdy będziecie po prostu decydowali się na, na ocieplenie poddasza, że po jakimś czasie przy pianie raz, że mogą występować mikropęknięcia, mogą występować mostki termiczne przy ruchach dachu, no i piana może stracić troszeczkę właściwości termoizolacyjne. A nie oszukujmy się, mimo że jeżeli pianę dobrze zaaplikujemy, to tutaj na poddaszu występują duże różnice temperatur, tak? Piana się kurczy, rozkurcza, dlatego że raz jest gorąco, raz jest zimno. W związku z tym, że raz jest gorąco, raz jest zimno, w pianie na pewno będzie skraplać się para wodna, czyli ta piana będzie narażona na zawilgocenia, a tak jak Wam powiedziałem, wełna na takie zawilgocenia po wyschnięciu jest odporna, piana niekoniecznie po kilkunastu latach da sobie z tym radę. Więc u mnie horyzont czasowy dość duży, mam zamiar mieszkać w tym domu czterdzieści pięćdziesiąt lat i nie wyobrażam sobie sytuacji, że za dwadzieścia dwadzieścia pięć lat będę musiał remontować poddasze albo ocieplać je jeszcze raz, bo raz koszta, dwa pewnie by mi się tego nie chciało robić. A nie oszukujmy się, producenci piany dają gwarancję na dwadzieścia dwadzieścia pięć lat. Czy po tym czasie ktokolwiek w ogóle będzie mógł starać się o jakiekolwiek odszkodowanie albo naprawę? Wydaje mi się, że nie, dlatego ja nie chciałem podejmować tego ryzyka. Nie twierdzę, że tak się stanie na sto procent, bo to są tylko oczywiście badania i testy, ale ja takiego ryzyka na swoje poddasze nie podejmę, dlatego że, tak jak wspomniałem, horyzont czasowy, na który patrzę, to pięćdziesiąt lat. Kolejny punkt, który powinienem dać dla wełny skalnej, jest to, że jest całkowicie niepalna, a piana albo się topi, albo jest palna, tak? W zależności od tego, jaką pianę wybierzemy. Także tutaj punkcik zdecydowanie dla wełny. W razie ewentualnego pożaru Pomoże nam w tym, że nie będzie się ten płomień tak bardzo rozprzestrzeniał, jak w sytuacji, gdybyśmy mieli na poddaszu pianę. Zanim przejdziemy dalej, podsumujmy sobie, dlaczego nie warto ocieplać poddasza pianą. Po pierwsze, starzenie się. Po dziesięciu do piętnastu latach piana może stracić pięć do dziesięciu procent izolacyjności. Wełna trzyma poziom do pięćdziesięciu lat. Po drugie, ruch dachu z krokwi. Mój dach rusza się o trzy do pięciu milimetrów. Piana może pękać lub odklejać się. Po trzecie, starzenie się dachu. Starszy dach równa się większe ruchy. Po dziesięciu do dwudziestu latach piana mogłaby szwankować. Po trzecie, grubość a pęknięcia. Im grubsza piana, tym łatwiej pęka. Przy trzydziestu centymetrach naprężenia wewnętrzne rosną. Piana ma niską gęstość, więc jest krucha przy ruchach trzy do pięciu milimetrów. Grubsza warstwa trudniej rozkłada siły. Pęknięcia są bardziej prawdopodobne niż przy piętnastu do dwudziestu centymetrach, ale wtedy izolacja słabsza. Dobra, mamy minusy, a teraz kiedy warto ocieplać swoje poddasze pianą? Otóż okazuje się, że najlepiej ocieplać poddasze pianą, kiedy mamy dach konstrukcji wiązarowej. Dlaczego? Dlatego, że wiązary są dużo sztywniejsze, ta konstrukcja wiązarowa jest dużo sztywniejsza niżeli dach krokwiowy. Ruchy tam występujące są od jednego do dwóch milimetrów, a tak jak Wam wcześniej wspomniałem, piana nie lubi ruchów już od trzech do pięciu milimetrów, także wiązary ruszają się zdecydowanie mniej, od jednego do dwóch milimetrów. Oraz jest to drewno wysuszone, czyli kurczy się i rozpręża zdecydowanie mniej, a także po czasie, po tych piętnastu do dwudziestu latach, wiązary nie tracą swojej sztywności, tak jak jest to w przypadku dachu konstrukcji krokwiowej, bo tutaj wszystkie gwoździe, wszystkie łączenia, śrubki i tak dalej pracują i się, się luzują. To w dachu konstrukcji wiązarowej takie coś nie występuje, dlatego że tam te połączenia są dużo bardziej sztywne, dużo mocniejsze i dużo mniej się, że tak powiem, luzują pod wpływem wiatru czy tam naprężeń, tak? Także jeżeli macie dach konstrukcji wiązarowej, to tam na spokojnie i z dużym bezpieczeństwem, z dużym spokojem można aplikować ocieplenie poddasza pianą. A teraz najważniejsze koszta. Jeżeli chodzi o ocieplenie poddasza pianą, to z tego co patrzyłem, w zeszłym roku kosztowało to jakieś piętnaście i pół tysiąca złotych za sto czterdzieści metrów kwadratowych poddasza, warstwa, grubość trzydzieści centymetrów. A jeżeli chodzi o wełnę, to materiał, sam materiał tej wełny, którą ja mam, w tym momencie kosztowałby i takiej samej grubości jakbyśmy chcieli, czyli te trzydzieści centymetrów, kosztowałby około dwanaście trzynaście tysięcy złotych, więc nieco taniej, ale trzeba wziąć pod uwagę koszty robocizny. Jeżeli chcecie to zrobić samodzielnie, to wyjdzie Was taniej, ale jeżeli weźmiecie do tego ekipę, no to zapłacicie na pewno drożej, dlatego że koszty robocizny w tych czasach są dużo wyższe aniżeli kilka lat temu. Ale można ocieplić poddasze samodzielnie, można to zrobić dokładniej dzięki temu, tak? No i oszczędzicie jakieś pieniądze, mimo że jest to jedna z najgorszych prac przy budowie domu, jakie kiedykolwiek robiłem. I w sumie czas wykonania danej usługi to jest główna zaleta piany, bo opianować poddasze można w jeden dzień, a, a ocieplić poddasze wełną trwa przynajmniej dwa trzy tygodnie w zależności od tego, jak duża ekipa, czy robicie samodzielnie, bo samodzielnie na pewno w dwa tygodnie tego nie zrobicie. Pewnie trzeba policzyć więcej czasu, ale tak jak wcześniej wspomniałem, biorąc pod uwagę horyzont czasowy, czy warto jest śpieszyć się z tym tematem i ryzykować? No moim zdaniem nie. Mam nadzieję, że nikogo nie przestraszyłem tym filmem. Słuchajcie, to są tylko dane, które znalazłem w internecie. Mam nadzieję, że jeżeli ociepliłeś swoje poddasze pianą, to takich rzeczy nie będziesz musiał przechodzić. Ja, tak jak wspomniałem, nie chciałem ryzykować, nie chciałem brać tego na swoje barki. Wolałem pomęczyć się z wełną, bo jest to naprawdę ciężkie ocieplenie poddasza wełną. Wolałem pomęczyć się z wełną te miesiąc czy półtora i mam teraz spokój na lata. Jestem pewny, że nic się z tym nie dzieje. Warto tutaj wspomnieć oczywiście, że jeżeli mamy wełnę, to trzeba ją dobrze zabezpieczyć przed gryzoniami, bo o ile piana jest dość odporna, bo gryzonie nie przychodzą, czy tam kuny, czy jakieś myszy, raczej tam nie robią tuneli, bo piana to jest jednak chemikalia i kuny tego nie lubią, kuny uwielbiają wełnę. Warto jest zabezpieczyć takie poddasze jakimiś kratkami. Ja od razu po, po ociepleniu poddasza, nawet przed ociepleniem poddasza, miałem już podbitkę w swoim dachu. To już bardzo zabezpieczyło wełnę przed kunami, ale chciałbym też zabezpieczyć wełnę od tej strony, czyli od strony strychu, dlatego że okazało się, że mam, miałem jakieś dwie myszki na poddaszu, dwie myszy, kuny nie miałem i nie mam na szczęście. I wolałbym jednak, skoro jakieś myszki weszły, to być może jakieś kuny też kiedyś się mogą tutaj zalęgnąć, jakoś mogą się dostać do tego dachu, więc chciałbym jeszcze zabezpieczyć ten dach od strony strychu. Warto to wziąć pod uwagę, gdy będziecie ocieplać swoje poddasze, że piana na pewno nie zostanie zjedzona przez gryzonie, no a wełnę trzeba jednak w jakiś sposób zabezpieczyć. Teraz tak, jak sprawdza się moja wełna po tych wszystkich latach? Jak wiecie, już dwukrotnie robiłem termowizję tutaj swojego poddasza, swojego domu ogólnie. Nie widziałem żadnych mostków termicznych, wełna jest sucha, wilgotność również sprawdzałem tej wełny, dach jest suchy i mimo tego, że on pracuje, że tam są ruchy tego dachu, że tak jak Wam wspomniałem, on się bardzo mocno porusza, nic się z tą wełną nie dzieje. Naprawdę podnosząc ją do góry nie czujemy żadnej wilgoci, nie czujemy żadnej różnicy od momentu, gdy ją po prostu instalowałem, gdy ją po prostu tutaj mocowałem. Także ogólnie jestem bardzo zadowolony, ale tak jak wspomniałem, w tym czasie jest to droższe, drożej jest zrobić ocieplenie z poddasza z wełny, aniżeli z piany oraz jest trudniejsze, ale zdecydowanie warto. Jeżeli robicie to samodzielnie, to zrobicie to dobrze, zrobicie to porządnie i będziecie mieli spokój na lata. Także mam nadzieję, że film Wam się podobał, przydał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Cześć!